Witam, witam, witam serdecznie. Jest godzina dziesiąta. Zaczynamy naszego live'a. Poczekam chwileczkę, czy na, żebyście do mnie dołączyli, bo dzisiaj mamy bardzo, moim zdaniem, taki wartościowy i ciekawy temat, także czekam na pierwsze osoby, które się tutaj u mnie pojawią. Poczekam chwileczkę. O, witaj Aniu. Powiedz mi tylko, czy mnie dobrze czy, y, słychać i czy mnie dobrze widać. Czy wszystko jest... O, o, jesteście kochani, także powolutku będziemy za, zaczynać. Słuchajcie, dzisiaj, y, może nie wiem, czy czytaliście zapowiedź, czy nie, y, dałam taki przewrotny temat dotyczący y, tego, że, znaczy taki przewrotny tytuł, może nie temat, że porozmawiamy dzisiaj o dziecku, lalce i samochodziku. I za chwileczkę Wam wyjaśnię, dlaczego właśnie w ten sposób do tego tematu podeszłam. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat dochodów i co wpływa na to, żebyśmy osiągali te dochody, bo trzeba jasno powiedzieć, że skoro zaczynamy swój, swoją przygodę w biznesie rekomendacyjnym, to generalnie chcemy, stawiamy na to, że chcemy zarobić pieniądze, chcemy zrealizować swoje marzenia, chcemy także się rozwinąć, czyli też stawiamy na rozwój osobisty. I musicie się ze mną zgodzić, że tutaj, tak jak już nasi mentorzy mówią nam, że przede wszystkim mamy budować markę osobistą, do tego wszystkiego mamy pracować nad kompeten- kompetencjami i samooceną, a także marzeniami. Jeżeli chodzi o kompetencje i y, budowanie marki osobistej, to bardzo dużo mamy takich wartościowych treści, tak? I te treści już, nad którymi pracujemy, systematycznie to w, w, wdziela, wcielamy w życie. A ja, być, ja chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać na temat y, samooceny i o tym, jak pracować nad samooceną i także o tym, żeby mieć marzenia i zachęcać Was do tego, żeby też nad tymi marzeniami pracować i pracować w tak zwanym ogrodzie marzeń. I o ile pierwszą część to musimy powiedzieć, że to są taka, taka wiedza, umiejętności, to jest też bardzo ważne, to druga część to jest taka praca troszeczkę z naszą głową, z naszymi myślami, z naszym, a co za tym idzie też z naszą postawą. I teraz słuchajcie, przejdźmy do samooceny. Te wszystkie wiadomości, które ja będę do Was mówić, to jest też po części moje doświadczenie. To jest to, co ja przeżywam, to, co ja, nad czym ja też głęboko pracuję. I teraz um, chciałabym Wam na początku zadać takie samo dla siebie pytanie, jak postrzegasz siebie i jak postrzegasz siebie w biznesie rekomendacyjnym. Ja od czasu do czasu będę zerkać na karteczki, żeby się trzymać właśnie tych wszystkich informacji, żeby o niczym nie, nie zapomnieć. I teraz słuchajcie, tak było przynajmniej w moim przypadku, kiedy Zachwyciłam się najpierw produktem, potem doszłam do wniosku, że to jest fantastyczny sposób na życie. Byłam na takim szkoleniu, też muszę powiedzieć, nie, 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 niejednokrotnie, że ktoś tam poprosił mnie, czy były wykładowca poprosił o to, żebym wypisała, napisała na karteczce dziesięć swoich pozytywnych cech. I w tym momencie, kiedy ja dostałam to ćwiczenie, to uważałam, że to jest tak strasznie dla mnie trudne, bo oczywiście te negatywne, czego nie umiem, et cetera, to wszystko idzie nam, sypie nam się jak z rękawa, a te pozytywne, my po prostu na tym nie umiemy się skupić, my siebie nie doceniamy, gdzieś tam ta samoocena jest, no, można powiedzieć, czasami bardzo niska. Ostatnio miałam taką sytuację, że dziewczyna, która mnie obserwuje na Facebooku, sama się do mnie zgłosiła, żebyśmy, czy, czy ja bym się zgodziła z nią porozmawiać. I jest to kobieta po przejściach, przesympatyczna. Ze zdjęcia wygląda, że jest piękną kobietą, ale życie jej się nie poukładało i ta samoocena bardzo jej spadła w dół. I kiedy ja do niej powiedziałam, wiesz, masz przecudny głos, jesteś tak sympatyczną osobą, ze zdjęcia widzę, że jesteś przepiękną osobą, to ona w tym momencie, jak zaczęła ze mną rozmawiać, to czułam, słyszałam w głosie, że ona jest tak, rozczuliła się, bo od dawien dawna nikt jej tego nie powiedział i ona też w ten sposób na siebie nie patrzyła. Kiedy ja do niej powiedziałam, a teraz pomyśl o dziesięciu rzeczach i spróbujmy na ten temat porozmawiać, wymień te dziesięć rzeczy, to ona w tym momencie powiedziała, że ona nie wie, co ma wymienić. I jak żeśmy głębiej zaczęły rozmawiać, to, że jest mamą, to, że się opiekuje dziećmi, to, że zajmuje y, takie odpowiedzialne stanowisko, to, że zarządza ludźmi i tak dalej, et cetera, to nagle się okazało, że kobiecie się otworzyły oczy, że kurczę, tyle fantastycznych rzeczy y, może o sobie powiedzieć. Kolejna rzecz, i do tego Cię zachęcam, do tego Cię zachęcam, żebyś po prostu popatrzył na siebie i pokochał swoją osobę. I też pamiętał, że jesteś mega wartościową osobą i nawet jak Ci coś w życiu nie wychodzi, to znaczy, że albo Ci brakuje może kompetencji, może czegoś nie wiesz, może nie to Ty, że jesteś, coś w Tobie jest nie tak, tylko Twoje działanie jest nieodpowiednie. Kolejna rzecz to jest... Już o tym mówiliśmy, ale tak jak ostatnio, pamiętacie, na spotkaniu Paweł powiedział i bardzo mi się to spodobało, że jego mentor biznesowy powiedział, że jeżeli ty będziesz stale mówił o tym samym, to będziesz zarabiał pieniądze, tak? Że jeżeli chcesz być oryginalny w przekazie wiedzy i chcesz mówić o czymś innym, to oczywiście mów, będziesz wtedy oryginalny, natomiast jeżeli chcesz zarabiać duże pieniądze, chcesz się cieszyć życiem i rozwijać, to po prostu mów stale o tym samym. W związku z tym ja też pamiętam, że na ostatnim live'ie o tym mówiłam, ale słuchajcie, wejdź, weźcie jeszcze, wróćcie do wartości, które nam daje biznes rekomendacyjny i, który na, i co nam daje Naturday. To jest bardzo ważne także przy, w kontaktach z ludźmi, przy tym jak my się będziemy zachowywać, jaka będzie nasza, po pierwsze, samoocena, tym, czego podjęliśmy się, do tego wszystkiego, jak będziemy, czy będziemy się tego projektu wstydzić, czy nie. Ja miałam taki okres w życiu, że ja projektu M L M, Boże, co to, ja się tego wstydziłam. Owszem, kochałam produkt, ale o tym to w ogóle nie chciałam rozmawiać. W tej chwili jestem z tego dumna. W tej chwili yy, był taki moment, że się męczyłam w tym biznesie. W tej chwili zaczynam się mocno w tym biznesie rozkochiwać. Zaczynam yy, poznawać różne tego te, yy, tajem, takie pozytywne aspekty. Bardzo, bardzo um, już mnie to cieszy, że tego się nauczyłam, że tego się, czego praca zawodowa, którą systematycznie powtarzam, owszem, dawała mi jakiś rozwój, ale nie szły za tym pieniądze i w pewnym momencie przestało mnie to cieszyć. I słuchajcie, kiedy o takich rzeczach pomyślimy, kiedy ta samoocena y, będzie na takim odpowiednim poziomie, wtedy i ten biznes nam pójdzie do przodu. Jeszcze co Wam chciałam powiedzieć, y, to to, jaki mamy obraz siebie, taka będzie pozytywna mowa wewnętrzna o sobie, takie będą nasze zachowania i takie znowu będzie pozytywna mowa o sobie, czyli znowu będzie obraz, y, obraz siebie. I teraz słuchajcie, y, do czego to mówię? Bo zobaczcie, weźmy przykład. Kiedy ty wiesz, że ty nie bardzo umiesz tańczyć, tak? Czyli w środku, kiedy zaczynasz tańczyć, no ty wiesz przecież, że ty nie umiesz tańczyć, czyli zaczynasz tańczyć i to nie wychodzi, tak? Czyli to twoje zachowanie pokazuje, no faktycznie nie umiesz tańczyć. Czyli co mowa wewnętrzna ci mówi? No nie umiesz tańczyć, tak? Czy jesteś do kitu, bo nie umiesz tańczyć. Ale zobacz, gdybyśmy wzięli inaczej. Masz taki obraz siebie, kurczę, jestem mega fantastyczną kobietką, czy super facetem i na przykład świetnie tańczę, jestem o tym przekonana, czy przekonany, mowa wewnętrzna mi mówi, a ty świetnie tańczysz, ty jesteś po prostu rewelacyjny. Nasze zachowanie automatycznie pokazuje, że my świetnie tańczymy, ruszamy się w rytm i w ogóle. I później mowa wewnętrzna nam mówi, tak, brawo, ty świetnie tańczysz. Jaki mamy obraz siebie? Wszystko to jest bardzo ważne, jaki mamy obraz siebie i później to wszystko, co się dzieje w środku, w nas, w naszej głowie, jak postrzegamy siebie i w ten sposób też nas będą postrzegać nasze osoby. I muszę Wam powiedzieć, że dam tu taki przykład, może już wielokrotnie o tym mówiłam. Pamiętacie, w zeszłym roku pojecha- polecieliśmy do Anglii na ślub i chcieliśmy tak, nie wiedzieliśmy, jak się ubrać. Była taka sytuacja, że moje koleżanki mi podpowiedziały stroje krakowskie, ubraliśmy się w te stroje krakowskie, natomiast mój mąż mówi, no dobra, stroje krakowskie i co dalej? No zaśpiewać nie bardzo, tańczmy. No ja mówię, no to okej. Miesiąc żeśmy tańczy, ćwiczyli krakowiaka, gdzie moja jedna z koleżanek mówi, no wiesz, krakowiak, we, dwie, we dwoje, to nie fajnie i w ogóle. Słuchajcie, Mój mąż miał takie obawy, że ludzie niekorzystnie zobaczą, że my jesteśmy w strojach krakowskich, zaczną się wyśmiewać i w ogóle, i w ogóle. Ja mówię, czy ty będziesz się interesował, co ludzie o tym mówią, czy to, co ty wewnętrznie czujesz? On poczuł, że jednak możemy dać radę. Słuchajcie, byliśmy w tych strojach krakowskich, ludzie byli zachwyceni, para młodych zachwycona, ludzie, którymi, który, których opinii się najbardziej obawiał, zaraz fotki zaczęli z nami robić, powiedzieli, że super pomysł, że jesteśmy mega odważni. A już w ogóle hitem było to, jak żeśmy zatańczyli tego krakowiaka. Obydwoje nie jesteśmy jacyś mega tancerzami, ale słuchajcie, nie wiem, może przez to, że byliśmy o tym tak bardzo przekonani i o tym, że myśmy po prostu zatańczyli tego krakowiaka, świetnie żeśmy się przy tym bawili, mamy z tego niesamowitą pamiątkę, ludzie do tej pory to wspominają. A gdybym ja zaczęła sobie projektować, co ludzie o mnie powiedzą, a może tego kroku nie umiem, czy tamtego kroku nie umiem, a to może źle nam wyjdzie, nic by z tego nie było. Więc to jest bardzo ważne, jak my sobie <clears throat> w tej naszej głowie układamy. Kolejna rzecz i teraz słuchajcie, pewnie czekacie na ten moment, kiedy powiem o tym dziecku, samochodziku i, i, i co się dzieje. Ja przyobserwowałam, to jest moja obserwacja, że nasi liderzy, liderzy, prawdziwi liderzy biznesu rekomendacyjnego to są jak dzieci. Słuchajcie, ja Wam teraz pokażę, zobaczcie, jak się zachowuje dziecko. Dziecko idzie z mamą, z tatą do sklepu, nagle zobaczy coś, co go interesuje, no przysłowiowy samochodzik albo przysłowiowa laleczka i ona jest głucha na to, czy ono jest głuche na to, co my w ogóle chcemy mu dać, tak? Znaczy nie, nie o to chodzi, tylko że ona jest głucha, że my mówimy, że tego nie można, że na to nie mamy pieniędzy, czy ono tupie nogami, ono wrzeszczy, ono jest skoncentrowane na celu. I mnie w pewnym momencie skojarzyło się, że ci liderzy M L M, oni są głuch, głusi wybiórczo, oni wi- są wizjonerami, oni widzą, w jakim kierunku my idziemy. Znaczy my idziemy też, ale w jakim kierunku oni chcą dojść. Oni patrzą dużo szerzej i oni wiedzą, że tam jest ten przysłowiowy dla nich samochodzik czy laleczki i oni nie ustąpią. Ktoś im mówi, że to nie działa, ktoś im mówi, że to jest passé, a oni w ogóle tego nie słuchają. Idą do przodu, bo wiedzą, czego konkretnie chcą. I właśnie do tego Was namawiam, żebyśmy po prostu zbudowali taką wewnętrzną postawę świetnego marketera, świetnego, świetnego lidera i żebyśmy sobie po prostu od razu wyobrazili, aha, jak jest lider, czyli to takie dziecko, które chce sięgnąć po ten samochodzik i jest głuche, co do niego mówią rodzice, bo on ten samochodzik chce i wie, że jak tak dłużej po, po, po tupie począsa, nieraz go dostanie. Ale my patrzymy w tych kategoriach, że go dostajemy, tak? Dostajemy. Kolejna rzecz. Muszę powiedzieć jeszcze, bo tu tak zerknęłam do kartki, do kartki, że Lider biznesu rekomendacyjnego jest pewny siebie. To nie chodzi o to, bo wiadomo, człowiek jest człowiekiem i różnie bywa, ale to są osoby, które są niesamowicie pewne siebie i przekonane do tego, co robią. I to podejrzewam, że bardzo ich też buduje i to też im daje taką siłę do działania. Kolejna rzecz, to chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać o marzeniach, bo tak rozgadałam się o tym, o tej samoocenie, ale teraz chciałabym z Wami porozmawiać na temat marzeń. I chciałam Wam powiedzieć, zapytać Was, czy Wy macie zapisane marzenia i czy w ogóle o tych marzeniach myślicie, pracując w biznesie rekomendacyjnym. To jest bardzo ważne. Napiszcie mi proszę, czy, czy po prostu macie swoje jakieś marzenia, czy je zapisaliście. Ja poczekam chwileczkę. Poczekam chwileczkę jeszcze, zobaczę, czy piszecie do mnie, czy, czy macie, czy macie marzenia. To słuchajcie, ja Wam muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o marzenia, to po pierwsze trzeba sobie założyć zeszyt. Ja wykorzystałam, ponieważ taka jestem, <laughs> wszystko wykorzystuję do pisania, to zobaczcie, tu piszę moje marzenia. Kiedyś to był mój kajet nauczycielski, z którego nie zdążyłam skorzystać, ale to są moje marzenia. I muszę Wam powiedzieć, że żeby zaczęły te marzenia się wszystkie spełniać, Iwonka napisała, ja nie mam, kiedyś miałam, bardzo się zawiodłam, teraz się boję. Iwonka, to po prostu zrób sobie taki zeszyt, może albo cokolwiek, karteczki, cokolwiek i pisz to, co w sercu czujesz. Zapisz to i kompletnie zostaw, zaglądaj bardzo często do tego i potraktuj to tak bardzo na luzie. I teraz słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że eksperci mówią, żeby marzenia zaczęły się spełniać, to musi ich być przynajmniej sto i powyżej stu. I co, co dalej z tymi marzeniami? Te marzenia trzeba do nich często zaglądać, trzeba je wizualizować, trzeba włożyć w to emocje, trzeba je opisać. I to nie jest to, że ja teraz Wam chcę powiedzieć, zostawcie wszystko i weźcie zeszyt i piszcie marzenia. To nie o to chodzi. Przynajmniej może raz dziennie, może raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu. Spróbujcie w takiej chwili, gdzie to czujecie, napisać sobie chociaż jedno marzenie, chociaż dwa marzenia. I zobaczcie, z czasem ten kajet się zapełnił. Ja na swoim koncie mam zapisanych już, już Wam powiem, sto dwanaście marzeń. Cały zeszyt jest wypełniony, bo słuchajcie, właściwie dlaczego o tym nie marzyć? Bo kto nam zabroni? Przecież to jest coś fantastycznego i to nam daje taki napęd do życia. Z tego mamy się cieszyć, że nie jest tylko praca, praca, ale też marzenia, to co chcemy osiągnąć, to co chcemy zrealizować, w czym się chcemy czuć dobrze.
Do tego wszystkiego to, co wspomniałam o wizualizacji. Słuchajcie, zamieńmy się czasem jak dziecko. Wejdźmy w rolę dziecka, które ma w ogóle głowę tylko skupioną na zabawie, jego to cieszy. Ono nie myśli o różnych rzeczach. Czy myślicie, że ja nie mam jakichś takich rzeczy, które muszę załatwić, nie mam jakichś, może nie, spraw do rozwiązania? Oczywiście, że te sprawy do rozwiązania ma, ale wstaję, słuchajcie, ja wstaję dwie godziny wcześniej po to, żeby popracować w ogrodzie marzeń, po to, żeby postawić na, na rozwój osobisty, po to, żeby poczytać y, y, świetną książkę właśnie w tym zakresie, bo to mnie teraz interesuje. Ja sama sobie z dnia wykradłam te dwie godziny dla siebie, bo tego potrzebuję. I w tym momencie mam czas na skupienie, y, na, na to, żeby poświęcić po prostu dla siebie. Kolejna rzecz. Planuj. Słuchajcie, bardzo ważne jest planowanie tego, co chcemy zrobić, to do, dokąd trzeba pójść. I pamiętajcie, jak ten, ten lider, on jest wizjonerem. Bądźmy dla siebie ta, takimi wizjonerami. To naprawdę nam pomoże. I muszę Wam powiedzieć, jeszcze Wam zdradzę tajemnicę, że jeżeli chodzi o planowanie, to planowanie, pierwszy plan na sto procent Wam nie wyjdzie. I to wszystko jest okej. I tak jest w życiu. Trzeba napisać kolejny plan. Wtedy trzeba się zastanowić, co było, czego się, albo czego się nie nauczyłem, albo czego, nie, czego jeszcze nie robię, yy, czy może być może muszę popracować ze swoją głową. Ja też miałam takie momenty, że mi się wydawało, że ja się kompletnie do tego nie nadaję, że tyle pracuję, nie mam jakichś takich yy, sukcesów w ogóle. W tej chwili dochodzę do tego, że moim sukcesem jest to, że umiem poprowadzić live'a, że zrozumiałam, jak się pracuje na Facebooku, że to ogarnęłam, a zupełnie uczyłam się tego od początku, że poukładałam wiele rzeczy w głowie. To też jest sukces. To jest nasza droga do tego, żeby po prostu osiągnąć to, co sobie zaplanujemy i cieszyć się tym. Do tego wszystkiego mam jeszcze takie zapytanie, czy jesteś wdzięczny? No ja muszę powiedzieć, że za, że za wdzięczność dostałam mocno po głowie. Ponieważ oczywiście za każdym razem zamiast się cieszyć z tego, co mi wychodziło, to ja mocno skupiałam się na tym, co mi nie wychodzi, tak? Czyli tu było coś fajnego, ale nie ta da da da, bo to mi nie wyszło, ta da da da, a ta da da. Skupiałam uwagę na tym, co mi nie wychodziło. I muszę Wam powiedzieć, że nawet rozmawiałam z taką dziewczyną, która bardzo mi zmyła głowę i powiedziała, że po prostu przez to mi się to nie realizuje, że skupiam uwagę i nie doceniam, nie jestem wdzięczna za to, co mam. I w momencie, kiedy, kiedy zaczęłam to wszystko przekładać na drugą stronę, to ja teraz jestem mega wdzięczna za to, że mogę dzisiaj z Wami być tutaj i poprowadzić tego live'a. Jestem wdzięczna za to, że nawet po chwilę porozmawiam z moim synem. To są takie rzeczy, których my przedtem kompletnie, ja na przykład nie, nie, No fajnie, dobra, jest super, nie, ale gdzie tam nie, nie doceniałam tego. A to, że na przykład wprowadziłam cudowną, fantastyczną osobę do biznesu, to też powinnam być za to wdzięczna. Teraz już to wiem. A przedtem nie, bo przedtem skupiałam, że na przykład w tamtej nodze się coś nie dzieje, tak? No bo znowu coś, tak? I zawsze, zawsze było a, ale i mocno też o to ale dostałam po głowie. Także jeżeli przychodzi taki moment, kiedy poukładacie sobie, że tą swoją samoocenę, to żeby marzyć, to żeby planować, to żeby być wdzięcznym, to jeszcze Wam muszę powiedzieć, że bardzo istotnym punktem jest medytacja, wyciszenie, praca z oddechem. Dla osób medytacja może być, słuchajcie, dla każdego medytacja może być czymś innym. Dla jednych będzie modlitwą, dla kogoś innego będzie po prostu, nie wiem, posiedzenie na krześle w spokoju i myślenie, takie, takie o niczym. Dla innej osoby może to być po prostu faktycznie praca z oddechem, może to być, słuchajcie, w internecie jest kilka takich propozycji, można znaleźć, no nie kilka, nawet więcej niż kilka, gdzie ludzie pokazują, jak prowadzić tą medytację. Znajdźcie dla siebie złoty środek i codziennie, chociaż te pięć minut. Na początku, jak nie możecie dłużej wytrzymać, bo wiem, co to znaczy. Kiedy mnie pierwszy raz przyszło wyciszenie głowy i medytacja, a trwało to nie dłużej niż pięć minut, ja myślałam, że ja po prostu wyskoczę i byłam wkurzona na y, y, dziewczynę, która miała z nami kurs i po tym kursie, taki kurs nauczycielski, po tym kursie położyła nas na dywan i włączyła muzykę i zaczęła do nas mówić. Ja myślałam, że ja po prostu odjadę. W głowie miałam jedną wielką gonitwę myśli, że to do, do domu trzeba jechać, a ja, a ja tu leżę na dywanie i w ogóle. Ona miała jeden cel, wyciszyć nas, wyciszyć nas, nasze myśli, dać nam takie, takie ukojenie, taki moment zatrzymania, ale ja wtedy tego nie rozumiałam. W tej chwili wiem, że to jest mega potrzebne. I tak zbierając wszystko, podsumowując to, z całego serca Wam życzę tego, żebyście odnosiły sukcesy w tym biznesie. Bardzo się cieszę, że jestem częścią Waszego zespołu. Każdy z nas jest inny i każdy z nas potrafi coś fajnego wnieść. Także dziękuję Wam za to, że się wspieramy. Życzę Wam, żebyśmy wszyscy stali, odbierali awanse takie, jakie sobie marzymy. Żebyśmy jeździli świetnymi autami, żebyśmy po prostu spędzali wspólnie czas na fantastycznych wycieczkach. Także podsumowując, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Widzimy się w przyszłym tygodniu i do zobaczenia, do usłyszenia. Chyba że macie jeszcze jakieś do mnie pytania, no to ja po, po chwileczkę poczekam i odpowiem na pytania.
Cieszę się, Aniu, że trafiłam, w, <laughs> że trafiłam z tematem, także bardzo się cieszę. Widzę powolutku, że już nie ma pytań. Jakby się jakieś pytania pojawiły, to mm, odpowiem oczywiście w komentarzach, jeżeli się poka- pokażą pod live'em, to odpowiem na te pytania. Także ja Wam bardzo dziękuję. Teraz mamy kilka dni takiego, no można powiedzieć, czy wyciszenia. Każdy decyduje, co w tym, co w tym czasie chce robić. Może po prostu część będzie odpoczywać, może część będzie po prostu wyciszać głowę, a część poczyta świetną książkę. Trudno powiedzieć. W każdym razie zróbcie to dla siebie i, ma- i spełniajcie marzenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.